Siemanku, jestem stary Joseph, Joestar. Jestem na lotnisku. Siemano. Kurwa, czy ty jesteś Japończykiem? Czekaj, wezmę lornetkę i się przyjrzę. Nienawidzę, kurwa, Japończyków. Siup. Siaś, kurwa. Hehe, nie ma go. Cześć, tato. Cześć, Holly, kocham cię i twoją matkę i nigdy bym jej nie zdradził. Gdzie mój wnuczek? W więzieniu. Jotaro, co ty odkurwiasz? Czemu siedzisz w więzieniu? Wyłaź stąd. Paliłem. Co paliłeś? <laughs> Szluga jarałem. Ale słodki. Przyprowadziłem kolegę. Siema, jestem Abdul. Kim ty, kurwa, jesteś? Gwiazda platyna. Siup. Czerwony magika. Siu, blu, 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 blu. Siu, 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 siu. Ora, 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 ora. Siema, Jotaro, zostaniemy kolegami. Wypierdalaj. Też mam stojak, tak samo jak ty. Hierofant zielony. Emerald Splash. Dobra, kurwa, pobawiłeś się, to wypierdalaj teraz. Dobry Boże, co ci się stało, Holly? Mam gorączkę. Na wszelki wypadek muszę ją rozebrać do połowy i sprawdzić. O kurwa, to jest stojak. Ona ma jakieś, kurwa, plącze na plecach. Kurwa, Jotaro, twoja mama jest bardzo piękna i chciałbym mieć z nią dzieci. Kurwa, zamknij ryj. Musimy znaleźć gołego pana ze zdjęć, które znalazłem przypadkowo, i jak go zabijemy, to ona się uleczy.
Co kurwa? Cześć, jestem Polnareff. Mogę dołączyć do waszej ekipy? Nie. O Boże, o kurwa, co ci się odjebało? Ja pierdolę, czemu na wózku jesteś? Nie wiem, nie oglądałem piątego partu. Srebro Rift One. Dobra, wchodzisz. Ho, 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 Jotaro. To ja. Dio. Kono Dioda. Czekaj, muszę podejść, żeby ci przypierdolić. A masz ty kurwa. Świat! Gwiazda platyna. Tu, tu, tu. Ora, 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 ora. Muda, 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 muda. Świat. Czas się zatrzymał. Muda, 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 muda. Ale mu zapierdoliłem. Kurwa.